Nazywam się Chris Amethyst Lancaster. Po moim imieniu i nazwisku można pomyśleć, że jestem ze Stanów, ale to pozory. Jedyne, co według mnie łączy mnie z U S A, to obywatelstwo i imię. Urodziłem się w Rosji, dokładnie mówiąc w Archangielsku, w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim, siódmego września o godzinie pierwszej dziewięć. Moje pierwsze nazwisko, Amethyst, odnosi się do koloru moich oczu. Mam bowiem dość jasne, fioletowe oczy. Drugie, Lancaster, przyjąłem, kiedy wylądowałem gdzieś na Florydzie w wieku dwudziestu lat. Mam średniej długości, faliste, naturalnie srebrzysto-siwe włosy. Uważam je za dość magiczne. Dlaczego? Ponieważ były bardzo, bardzo gęste i nie dało się ich obciąć. Niczym, w ogóle. Sam próbowałem. Na szczęście nigdy się nie przetłuszczały i były bardzo hydrofobowe, więc moja fryzura nie miała prawa ulec zniszczeniu nawet z mojej strony. Mam sto osiemdziesiąt osiem przecinek siedem centymetra wzrostu i ważę około sześćdziesiąt pięć i pół kilograma. Mam też polskie korzenie, a język polski nie jest mi obcy. No i jestem otwartym ateistą. Ale ja nie o sobie chciałbym powie-, opowiadać. Chciałbym powiedzieć o tym, co mi się przytrafiło. Po tym wszystkim, co przeszłem, mam wrażenie, że ziemia, na której wy się znajdujecie, nie jest jedyną istniejącą we wszechświecie. Mam wrażenie, że jestem nie z tego świata. Mam wrażenie, że jestem z wieloświata. Nie zdziwcie się więc, że to, co wam będę opowiadał, będzie brzmieć jak czysta fikcja. Dla mnie to zawsze pozostanie prawdą. To wszystko zaczęło się w roku dwa tysiące siedemnastym, między pierwszym a siódmym stycznia. Dostałem wezwanie do wojska. Wojska? Nie. To było coś w rodzaju rekrutacji. Zostałem wyznaczony przez anonimowego osobnika, aby zebrać jak najwięcej osób w celu stworzenia prywatnej armii, której zadaniem miało być dotarcie do Korei Północnej i zabójstwo Kim Jong-una. Na początku wyśmiałem ten pomysł, uznając go za niemożliwy do wykonania, ale ciekawość wzięła górę i zgodziłem się. Ku mojemu zdziwieniu, pierwszą osobą, która się zgodziła, była moja małżonka, Kuzuri Durayuki Lisao. Japonka, lat dwadzieścia dwa, metr pięćdziesiąt siedem przecinek trzy centymetra wzrostu, dość drobna budowa, ale jak się okazuje dość silna. Jeżeli dzięki tobie wrócę żywa z tej wojny, to już nic naszej miłości nie rozbije, wyjaśniła mi.
Po jej twarzy wiedziałem, że nie żartowała. Chciała iść, a ja kocham ją nad życie, więc zabrałem ją ze sobą. Sam nie mam doświadczenia wojskowego, ale byłem właścicielem sporej strzelnicy, z dostępem do niemalże wszystkich broni palnych tego świata. Poza tym mam kumpla z młodości, który pracował jako rusznikarz w Irlandii i miał smykałkę do broni. Louis Belfast Shamrock. Metr siedemdziesiąt siedem wzrostu, niesamowicie inteligentny i prawie zawsze ma jakąś niespodziankę, raczej miłą. Kolejną, dość nietypową osobą w tamtejszej drużynie był Rick Longinus Dissiment. Dość niski, chuderlawy, chorowity, krótkowzroczny młodziak. Metr sześćdziesiąt dziewięć wzrostu, cichy, spokojny, ale jakoś walczyć potrafi. Po wysłuchaniu jego chorobach, które przeszedł i kolegach, których stracił, stwierdziłem, że miał dużo szczęścia, bo chociaż on sam przeżył. Warto nadmienić, że Rick ma dobrą, ale krótką pamięć, więc wszystko, co mi opowiadał, miał zapisane na, w notesie. Jeśli przeżyję tą wyprawę, to wszystko, to wszystko ląduje na moim dysku. Oznajmił mi jakby uroczyście. Piątym i jak na razie ostatnim członkiem drużyny dowodzącej był nie do końca człowiek. To był humanoid, Rocco Skalit Lavinor. dziewiątego stycznia przywieźli nas do obozu wojskowego w lesie o wdzięcznej nazwie Szczyt Bezpieczeństwa. Utworzyły się tam trzy frakcje. Na początek lądobiorcy, inaczej zw- nazwani Landceptors. Zadaniem lądobiorców było czynić tereny niedostępne dostępnymi na wszelkie możliwe sposoby. Rzeczy typu przedzieranie przez tereny strome, zarośnięte, podmokłe i tym podobne oraz usuwanie każdej możliwy, możliwej przeszkody siłą i sprytem zarazem. Ja byłem ich dowódcą. Drugą frakcją byli wędrowcy, inaczej Wanderers. Ich przeznaczeniem było walczyć i ogólnie działać ofensywno-defensywnie w miejscach ekstremalnej temperatury. Bez znaczenia, czy to kąsający mróz, czy piekielny skwar. Wędrowcom przewodził Kazach mie- mieszkający w Brazylii. Gatamores Nugatov Katal. Masywny, dość mięsisty, długowłosy gość. Metr dziewięćdziesiąt trzy wzrostu tylko potęgowała jego groźny wygląd. Może i wyglądał strasznie, ale serce miał ze złota. Kiedyś dowiecie się dlaczego. Trzecią frakcję stanowili Dioryci. Byli żołnierze specnazu. Nazwa wywodziła się od koloru ich strojów wojskowych, które miały jednak tą właściwość, że przy dłuższym kontakcie z danym terenem zmieniały kolor na ten odpowiadający otoczeniu nosiciela. Zaawansowany kamuflaż, muszę przyznać. Dioryci by, byli wyjątkowi pod tym względem, że było tam aż trzech przywódców. Pierwszy z nich, dwumetrowy z namiastką centymetra, Ławbiert Korabliew-Ragajew. Surowy, surowy i bezwzględny, ale honorowy. Zaraz po nim Dimitar Czeresnik Szabrakow. Metr dziewięćdziesiąt wzrostu, chudy, jasnowłosy psychol z mentalnym przełącznikiem moralności i osobowości.
Na koniec prawie niemy facet. Rarygin Łukow nie Nebreszkiew. Serio, koleś prawie w ogóle nie mówi, a jeżeli już to dwa, trzy zdania dziennie. Ale za to przeraźliwie czujny, bo słyszy wszystko w promieniu co najmniej stu metrów. Metr osiemdziesiąt pięć i pół wzrostu i dość bujna fryzura, ale nie znam nikogo, kto tak dobrze rozpoznaje dźwięki. Wbrew oczekiwaniom było nas dość mało. Stu lądobiorców, tysiąc diorytów i pięć tysięcy wędrowców. Razem sześć tysięcy sto żołnierzy, z czego pięć dziewiątych to kobiety, które w większości pełnią funkcję lekarek polowych, ale bronić się potrafią nieco lepiej niż niektórzy mężczyźni obecni w armii. Aby oddać fakt tego, na jak bardzo samobójczą misję się wybieramy, zgodnie nazwaliśmy się Carrion Incorporated. Padlina i spółka. W obozie spędziliśmy miesiąc, który upłynął nam na intensywnym szkoleniu bojowym. Od podstaw takich jak dobycie broni, aż po najbardziej zmyślne i skomplikowane manewry bitewne. Na koniec byliśmy już gotowi do drogi. Dokładnie dziewiątego lutego rozeszliśmy się w trzy różne strony i, jak wtedy myśleliśmy, na zawsze opuściliśmy Safety Summit.